Dzień dobry Państwu, Miro Wilewski, portal tylkotata.pl. Dlaczego tak się dzieje, że głównie kobiety, ale nie tylko, ale głównie kobiety w 90 kilku procentach alienują dzieci, dopuszczają się takich aktów przemocy? Bo mogą, bo na to pozwala im, bo na to, panie dyrektorze i panowie posłowie, pozwala im stalinowski kodeks rodzinny i opiekuńczy. I w ten sposób są szkoleni sędziowie, którzy według tego kodeksu niestety mają doprowadzić do tego, do czego kodeks został stworzony, do wyeliminowania mężczyzn, sprawnych ojców i osób, które mogą zagrozić porządkowi wówczas stalinowskiemu państwu. Nic się nie zmieniło. Niestety my nie domagamy się tak naprawdę, proszę państwa, zmian, kosmetycznych zmian w kodeksie rodzinnym i opiekuńczych. My domagamy się w rzeczywistości, mówię to od razu szczerze, całkowitej likwidacji KRIO oraz, o ile to będzie możliwe, likwidacji sądów rodzinnych. Jest to możliwe. Wszystkie inne tak samo. Wszystkie inne.